Czas wyczyścić tatuaże.
Czyścimy, czyścimy.
Aby dostać się do naszego kolejnego miejsca, musimy wrócić do Luang Prabang. Będziemy jechać pociągiem K12, który jedzie do Boten. Ma być tutaj za około godzinkę. Więc tak, zanim zaczniemy naszą podróż do Tajlandii z powrotem, to właśnie szukamy sobie noclegu w Luang Prabang. Wróciliśmy do tej miejscowości, bardzo ją polubiliśmy. Musimy się tu przespać jedną noc i nic nie rezerwowaliśmy online. Przyjechaliśmy pociągiem, no i szukamy noclegu. I wam powiem, że Luang Prabang się ceni. Byliśmy już w około 8, 9 hotelach, hostelach, guesthouse'ach. 40 dolarów, 35 dolarów sobie każdy liczy tutaj za noc. Zobaczymy, jak pójdzie, dam wam znać potem.
No lipa, bo wyszliśmy, zatrzasnęliśmy drzwi. Kluczyk został w środku. Zapasowego nie ma. Trzeba byłoby wyważać drzwi i próbujemy jakoś się dostać przez te kraty, go wyciągnąć.
Królu złoty. Yeah.
Jest! Juhu! Nie trzeba będzie płacić za wyważenie drzwi.
Czemu mi ręka utkwiła?
Juhu.
Oto właśnie zamówiliśmy sobie taką taksówkę. Staliśmy się dużo mądrzejsi wczoraj. Zapytaliśmy pana, czy przyjedzie po nas rano, bo mamy godzinę 6. Tak, i płyniemy, płyniemy, jeszcze nie płyniemy. Ale za niedługo będziemy płynąć Mekongiem do Tajlandii. Prześpimy się w czasie tej podróży dwa razy i wylądujemy na granicy tajskiej. A to już widzę, że ruch na drogach powoli się robi. A oto właśnie jak wygląda u nich port, z której odpływają łodzie między innymi do Pakbeng, tam gdzie się kierujemy. Proszę bardzo, jaki office. Palić nie wolno. Mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie i sprzeda nam bilety. Tu są bieżące ceny za łodzie. Nasza podróż do Pakbeng to 190 tysięcy. No i wyjście z ofisu. I zobaczmy, Ewelina patrzy w kierunku łodzi.
O, to będzie jedna z tych.
O! I właśnie jest taka, sobie tam stoi maleńka, która nas zabierze jak na razie w 8-godzinną podróż. Co można jeszcze zauważyć? Można zauważyć, że telewizor, oj, nawet jakiś dekoder, więc można coś obejrzeć. Gekoniki po ścianach popylają.
No i chyba tego jeszcze wam nie mówiliśmy, wyjeżdżając powolutku z Laosu, że Laos, tak jak i Wietnam, jest krajem komunistycznym, co widać właśnie tutaj. No i pieseły czekają do wyjazdu, naszego wyjazdu. No i łódź powoli się zapełnia. Kierunek Pakbeng, tak jak wcześniej wam wspominałem, około 8 godzin. Tam zostaniemy na noc. Wstaniemy z samego rana i będziemy się kierowali do Huai Xai, coś takiego. Wyświetla wam się nazwa teraz, bo na pewno to źle powiedziałem. Pogoda dopisuje. Tam w tej miejscowości, w której wam wspominałem, zostaniemy też na noc i już będziemy się kierować do Tajlandii. Więc tak naprawdę 2 dni w podróży. No i oto zaczynamy naszą podróż po Mekongu. Łódź zapakowana. No, it's not our mate. Dowalona jak PKS do Lichenia. No i płyniemy dalej. 3 godziny za nami i przepłynęliśmy dosłownie 36 metrów.
No. 3 godziny za nami. Przepłynęliśmy jakąś 1/3 drogi z tego, co widzimy na mapie. Płynie się powoli. Jeśli chodzi o widoki po drodze, spodziewaliśmy się czegoś bardziej spektakularnego. Jest ładnie, ale jest to jednostajny krajobraz raczej. No i minusem tej łodzi jest to, że zobaczcie, jak siedzę, to nic nie widzę. Trzeba wstawać. A tak, słuchajcie, wygląda łódź. Jeśli chodzi o siedzenia, to są takie po prostu wyrwane z jakiegoś starego busa czy autobusu, ale są w miarę wygodne. Teraz dam wam jedną radę. Jak jedziecie tą łodzią, przyjeżdżacie do portu, przyjedźcie sobie wcześniej i zajmijcie miejsce z przodu. Dlaczego? Pokażę wam teraz. Słuchajcie, jak tu jest głośno.
Wejna, chyba nie jesteś zaskoczona tym, co tutaj się dzieje, że dzieci małe skakują właśnie z takimi opaskami, Które chyba się obudziły, co?
Jak zaczęły mi skakać po głowie.
Sprzedają takie opaski. Skaczą między tymi łodziami. No tak to właśnie tutaj wygląda w Laosie.
No my już powoluteńku docieramy. Myślałem, że 8 godzin, okazuje się, że 12. No lokalsi wysiadali minimum 10 razy.
10 godzin, nie 12, 10.
10? A, sorki, 10 godzin. Co nas zaskoczyło teraz, piękny zachód słońca.
Patrzcie, jaki zachód.
Dobra, docieramy. Szybko poszło, pani tu już czekała z taką kartką, dużym billboardzikiem, że ona ma noclegi. Chciała 370, jest 270. Nie szukamy dalej, bo jest późno. Pokazała, że ma hot shower, że jest osobny pokój i nas przywiezie rano na kolejną łódź.
No, nie będziemy kombinować, bo już jest...
Nie wiem, bo no dość późnawo, nie? A powiem szczerze, że dość zmęczony jestem tą podróżą, nie wiem czemu, ale męczące takie 10 godzin na łodzi. No tutaj na przyczepę pani powiedziała chyba. Tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, zmierzamy już do naszego hotelu. Zaraz będą nagrywki ze środka. Pani powiedziała, że 3 minutki i będziemy u niej. Mam nadzieję, że docieramy. Nie zdziwiłbym się, jakby było tutaj. No i to jest tutaj.
No to super blisko będzie do centrum.
Tak. Obczajmy jaki pokoik. Zapłacimy i pewnie pójdziemy na obiad, bo jesteśmy tylko o przekąskach w dzisiejszym dniu. No okej, docieramy. Co najważniejsze, że Ewelina sprawdziła. Pościel jest czysta.
I jest papier do płci.
Zostajemy na jedną noc, więc tak naprawdę jest godzina 7, 6.
O! Powąchaj. To jest bardzo ważne w hotelach.
O i tak.
Zapach ręcznika.
Ręczniki pachną cudownie. No łazieneczka mała, bardzo maleńka. No prysznic jest, tak jak pani mówiła od razu. Ciepły i tego potrzebujemy. Widzimy się na kolacji. Okej, wyszliśmy na to miasto, ogarnęliśmy się troszkę i co zauważyłem, to jest to, jakie mają pieczywo. Słodkie, croissanty, nie croissanty, muffinki. No wygląda to nieziemsko. Czuję się, jakbym był w Europie. Ewelinka tam poszła obczaić menu. Co tutaj sprzedają? No, z tego co widzę, to różne rzeczy. No i docieramy do punktu zakupu biletów, albo tutaj, albo na dole przy łodziach. Jak widzicie, my się kierujemy tutaj 8 godzin.
Płacę.
I teraz tak, co do biletów, nasz bilet kosztuje 200 tysięcy, ale Laotańczycy nie mają wcale taniej. No 150 tysięcy dla Laotańczyka to nie jest, to jest bardzo dużo.
Jest dużo.
Dla nas 200 tysięcy, 8 godzin. No chyba to nie będzie 8 godzin, ale będziecie mieli relację, to zobaczymy.
Tak jak wam wspominałem, nie musicie się martwić o jedzenie. My jesteśmy tuż przed wyjazdem. Łódź odpływa chyba za godzinkę, półtorej. Możecie sobie kupić owoce, banany. Ja sobie zamówiłem kanapkę z kurczakiem. Mają piękne, piękne wypieki. Ewelina sobie właśnie zamówiła taką drożdżóweczkę, wodę czy nie wodę, więc naprawdę i będąc tutaj nie martwcie się, że skończy się bez jedzenia i będzie taka karkołomna podróż do Tajlandii. Spoko zabezpieczyć się o jedzenie, myślę 8 godzin i będziemy. 7:24, no za godzinę wyrusza łódź. Ale dlaczego przyszliśmy wcześniej? I jednym z głównych powodów nawet nie był ten silnik. My nie mamy biletów kupionych. Jest sporo ludzi, co kupuje łączoną wycieczkę podróż z Luang Prabang do Pakbeng i do Tajlandii. My wszystko robimy na własną rękę, więc musimy sobie kupić bilety. A oto proszę bardzo, jaki słodziak tutaj popyla.
Tutaj testujemy film, dosiadł się do nas kolega. Ogląda z nami. Sawadi! Dzieci tu bardzo fascynują komputery.
Czas wyczyścić tatuaże.
Czyścimy, czyścimy.
Drugi dzień podróży. Mija chyba lepiej niż wczoraj, bo się tak nie dłuży, to jest pierwsza sprawa. Łódź ma o połowę mniej pasażerów niż wczoraj. Nie zatrzymujemy się na 1000 przystankach, tylko prujemy cały czas do przodu. Więc myślę, że koło 16-17 dobijemy do celu. Nie było aż tak dużo ludzi, jak myśleliśmy. Z tego, co piszą w internetach, zazwyczaj jest to w drugą stronę, czyli jak się płynie do Laosu. Do zobaczenia później.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w takim śmiesznym miejscu, że po tej stronie jest Tajlandia,
Tak, po mojej lewicy macie już Tajlandię, flagi Tajlandii.
a tutaj jest jeszcze Laos.
Granica przebiega dokładnie na środku Mekongu.
No i bardzo istotna rzecz, oto właśnie w tym poradniku. Ten most to jest most przyjaźni łączący Laos i Tajlandię i tylko tak możecie przekroczyć granicę. Kiedyś można było przekroczyć ją łodzią, ale już nie ma takiej możliwości. Również nie da się przejść przez ten most pieszo. Musi być to transport, auto, czy jakaś ciężarówka, czy tuk-tuk. Wtedy możecie przekroczyć granicę. My postaramy się zrobić to jeszcze dzisiaj. A jak będzie, zobaczymy wkrótce. Jeśli macie paszport laotański albo tajski, możecie również przekroczyć granicę w ten sposób, że pakujecie się z dużej łodzi na małą. I pan sobie dopłynie do granicy tajskiej. Na razie. Bye bye. Opcja numer 1. Zostać w mieście na noc po stronie laotańskiej. My tego nie robimy. Jak widzicie, tuk-tuk nas już zabiera do granicy. Co wam miałem powiedzieć? A, cena takiego tuk-tuka na luty 2024 to 50 tysięcy kipów. Więc jedźmy dalej. Granica w Laosie przekroczona pomyślnie. Zapłaciliśmy 40 tysięcy kipów, 20 tysięcy od osoby za jakiś tam overtime. Teraz busik tylko do granicy tajskiej, 40 tysięcy również kipów za dwie osoby. Dowozi nas i mam nadzieję, że wszystko pójdzie bez problemu na granicy tajskiej.
Bo nie mamy biletów wyjazdowych.
Taki sam był problem za pierwszym razem, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy przeszli przez granicę. Pamiętajcie, przekraczając granicę laotańską, żeby mieć ze sobą kipy albo baty. Facet miał 1000 batów i pani mu nie wydała, miał do zapłaty 300 i powiedziała pani, albo pan przechodzi przez granicę, albo pana nie wpuszczę. No i zostawił 1000 batów i przeszedł przez granicę.
Były też dziewczyny, które w ogóle nie miały kasy i w ogóle by tu nie przyjechały, gdyby nie my. I pożyczyliśmy im kasę.
A, sorki, że ci przerwę. Właśnie przekroczyli, przejechaliśmy przez most. Więc teoretycznie jesteśmy w Tajlandii. Tak jak Ewelina mówi, no dziewczyny nie miały ani grosza, ani bata, ani kipa.
Ani grosz. Tylko kartę.
I mówi, pytały panią, czy mogą karty na granicy zapłacić.
Pani się śmiała.
Pani zaczęła się śmiać, więc no tak tutaj jest. Dobra, miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok na granicy tajskiej. No i na tym się kończy nasz film. Wsiedliśmy w kolejnego tuk-tuka. Granica tajska została przekroczona bez żadnego problemu. Jak widzicie, trzeba było zapłacić 100 batów, bo przekraczaliśmy granicę wieczorem.
Brak jakichkolwiek problemów. Jesteśmy w Tajlandii. I tak się skończy ten odcinek. Jeżeli ten poradnik był fajny i przydatny dla kogoś z Was, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach.